Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie taki mały special, kamera będzie tak właśnie tak do góry, jak teraz widzicie, ustawiona na statywie. Dzisiaj Wam pokażę moje białe pudełko i tutaj będę omawiał trochę mm, wymianę, co potrzebuję, bo tam parę rzeczy bym chciał zebrać, żeby móc zacząć coś innego zbierać. E, no to więc zaczynamy. To jest moje takie pudełko na kart z planet można było kupić za cztery złote, bardzo fajne się tutaj mieści, czterysta kart bodajże. E, jest bardzo fajne. Tu trzymam swoje spe-, karty specjalne. No, większość kart tak specjalnych, które nie są na przykład w albumach, to są moje powtórki. No i tutaj zaczynając od lewej strony, tutaj mamy taką jedną tą przegródkę. Tu mamy oczywiście karty z tego, mm, z N B A Victory jakoś to się nazywało, dwa tysiące tam któryś rok. No takie tam trzymam po prostu tutaj, bo tak fajnie leży tam, mało ważne pewnie. Tak nikt tego nie będzie kolekcjonował za bardzo. No i dobra, zaczynając od tego, mm, to mam chyba k-, klimatycznie, czyli nie klimatycznie, co ja mówię, ten, po kolei poukładane. Na przykład może euro, tutaj mamy z euro, mam no troszeczkę tutaj, tu jest trochę czarne, widzicie, tu są karty inne, za chwilę wam powiem jakie tutaj. Mm, tutaj jeszcze trochę euro jest, dobra. Tutaj mamy trochę kart, bodajże tu są goldstopery jakieś i tu mastery. <clears throat> Ja potrzebuję z euro dokładnie czterech kart. Eee, zacznę może od masterów, bo tutaj masterów mam też trochę. O. Masterów potrzebuję Xabiego, tego co ja mówię, Rosickiego. Z masterów potrzebuję Rosickiego, Naniego i Robbie Keane. To są te trzy karty, Rosicki, Nani i Kenny. Jakby ktoś miał i chciałby na przykład któregoś z tych, serdecznie zapraszam. Karty w idealnym stanie, folik zadaję jeszcze top loaderek, daję jak coś i tak dalej. To są właśnie moje masterki, jakby ktoś chciał, bardzo serdecznie zapraszam. Fajnie tutaj tak wygląda w tym pudełku. No to mamy troszeczkę chyba goldstoperów, ale goldstoperów to ja mam wszyst-, wszystkich. Tak szybko przyjadę po prostu. E, z fansów brakuje mi jednego dosłownie fansa. E, Xabiego Alonso. Mm, no tutaj mam trochę tych fansów, dużo dosyć ich jest. Może tak szybko przyjadę. Nie wiem, że nie, nie, nie wiem jak go nie trafiłem. Mi się wydało, że go trafiłem, a kiedy się okazało, to go nie ma. Brakuje właśnie mi tej jednej karty. Tutaj mieliśmy oczywiście tych yy, goldstoperów. A, tam będą chyba limitki jakieś. Tam dalej są. Ale tutaj jeszcze wam pokażę takie fajne ciekawe. A, jakby ktoś jeszcze, wracając do euro, jakby ktoś miał Risinga Micaela chyba z Portugalii, tak? Bo mi potrzebna jest do drugiego albumu, bo tam mam limitki, czyli karty bazowe tylko i ten. No i brakuje właśnie mi tej jednej karty, nie mogę jej znaleźć, komuś musiałem ją wysłać. Znaczy tak jakoś kiedyś też sprzedawałem jak po sto kart, tak samo jak Ekstraklasy i chyba przez przypadek wysłałem tą kartę. Później się skapnąłem, że była mi potrzebna. Jakby ktoś miał jeszcze limitka, no to jakby ktoś miał Elmandera albo in-, no Elmandera limitkę, to bardzo serdecznie zapraszam. Tu mam jeszcze karty Magic of, Magic the Gathering. Kiedyś zbierałem od kolegi, czy kiedyś z kolegą kupiliśmy sobie. Nie, może nie będę ich pokazywał, jakbyście chcieli kiedyś, to może wam je pokażę. Wszystko oczywiście karty w stanie idealnym i tak dalej. Tutaj mamy trochę tam jakiejś tam kart z Champions League, jakichś specjalnych, tam mamy trochę limitek. Jakieś mamy limitki Riberiego, dobra Ville, tutaj nie będę pokazywał, na przykład to lewego mamy. E, tutaj z takich bardziej ciekawych, no Xaviego, to tam jakieś tam limitki, tu mamy trochę topsów. Patrzcie, mamy trochę topsów, mamy trochę jakichś różnych e, Road to Brazil, pokażę wam. O. Jeszcze mamy o Brazylię, o, jeszcze mamy inne Champions League. O, tam się zaczyna Champions League już ten ostatni. No patrzcie, mamy kartę jedną z Champions League jedenaście dwanaście Weidenfellera. Tu mamy jakiegoś z Topsa, czyli tego Bundesligę. Tu mamy jakiegoś Meczetaksa z Anglii starego. Tu mamy Brazylię, ten R P A. Tu mamy Road to Brazil. No widzicie, trochę tych jest. Taka mieszaneczka fajna wyszła. No tu mam trochę kart jeszcze z Champions League, jakieś tutaj są. Hmm. Jakieś tam Tomasy Millery, patrzcie, szybko tak przyjadę. Pewnie wiele razy to widział, osób widziało tak szybko. Ktoś pamięta, to nie wiedział jakie. No i tu mamy jeszcze Ekstraklasę. Ekstraklasę potrzebuję więc więcej kart. Znaczy większą ilość, ale mam trochę dużą kartę też na wymianę. Oczywiście w opisie wszystko wypiszę, to wam wypiszę wam. No tutaj mamy dosyć... Tak, potrzebuję oczywiście z log, to potrzebuję dwa loga, Lecha Poznań i, i Lechi, a z log to ja mam tutaj... Mm, Legię na trzy razy, Pogoń, takie tam. Nie skleiło mi się nic. Nie. Tutaj mamy jeszcze... A, tu jeszcze jest Widzew. Został. No tu jeszcze Cracovia została, sorki. Była Cracovia. No i tutaj mamy tak, z kluczowych to brakuje mi dwóch, Ojamy i Chrapka. A z kluczowych też mam dużo kart, tu mamy, pokażę, to tak szybko przyjadę. Jakby ktoś chciał wymienić się, bardzo serdecznie zapraszam. Jeszcze jest, a, dwa Liszwili, chyba cztery razy, czy tam ileś. No i z ulubieńców to tam Garguła, Głowacki, Zieńczuk, Andradina, Ventura, Kamiński, Bojlewicz. I z bramkarzów Zieńczuk, nie, ten, yy, Gliwa. Tak szybko przejadę. Mm, się skleiła. No, tyle tych kart jest. No tu jeszcze mam, tutaj jeszcze mam jakieś klasy, to przejdę do końca. I jeszcze jakby ktoś miał bazówkę Rogalskiego, bo mam taką zrytą. Od kogoś chyba dostałem i komuś wysłałem też tą kartę pewnie jak sprzedawałem, to jest po sto sztuk mi jak leciało, tak wysłałem. Jak ktoś miał, to też serdecznie zapraszam. Tu mamy jeszcze, a tu mamy jakąś ten, limitki z tego zbrało, tam kilka zebrałem. Jakiś tu logo list, to tam. No jakby ktoś miał też limitki z Właśnie, o, teraz Champions League. Oczywiście z Brazylii też oczywiście, no to też bym się wymieniał. A jeżeli ktoś ma z Champions League jakieś limitki, też serdecznie zapraszam. Tam Lionel Messiego na wymianę. Llorente, Royce, Kagawe, Llorente, Royce'a. E, to serdecznie zapraszam, potrzebuję chyba tylko czterech limitek. Szczęsny, Jovetic, Insigne, tak bodajże, Insigne? Nie. Inzaghi, nie, nie jakie Inzaghi, co ja mówię. Ten z Napoli, ktoś tam. No i jeszcze Iniesta z Barcelony. No to te cztery limitki, ktoś by chciał, też mogę dać. Jeszcze tu mam jakąś limitkę, którą dostałem od kogoś, tu mam taką fajną z Ultra Pro Flikę. No ale trochę tu zryta ta karta jest, ale jak ktoś by chciał, to też mogę komuś tak po prostu trzymam, bo jakoś tak leży w tym. Tutaj jakoś nie odkleiła mi się naklejka, chyba to z Makscollection było ta flika. No i tu jeszcze mamy karty Ekstraklasy, potrzebuję top mistrza jeszcze Murawskiego, jak ktoś miał, serdecznie zapraszam, mam trochę ich na wymianę. I jeszcze taka mała prośba, ktoś by miał, no oczywiście zrobić taką większą wymianę, no to mogę jeszcze do tej wymiany dorzucić coś taki gratisik, saszeteczki tam z topsów, z Bundesligi, jakby ktoś chciał, trzynaście czternaście, to dorzucę, więc bardzo serdecznie zapraszam do wymiany. Mam nadzieję, wam się taki filmik podobał. No niedługo może zaczniemy taki od Brazylii mocnym kopem. E, mam nadzieję, że to się uda mój plan. No to zobaczycie kiedyś. No to mam nadzieję, że wam się ten filmik podobał. Link w opisie. Oj, spadły mi dwie karty. Dobra, tam leżą fajnie. E, no i mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do kolejnych filmików. W fajnych wymianach czekają saszeteczki z Bundesligi. Cześć, na razie.